Cześć, cześć, Ula z tej strony. E, witam Was w kolejnym odcinku e, albumu z Maroka. E, dzisiaj będzie bardzo prosta strona, może nie tak bardzo, ale mamy tylko dwie klapki. Mm, tutaj taka jedna z jednej strony ze zdjęciem, tutaj zdjęcie mniejsze i miejsce na opis. Mm, na drugiej klapce małe zdjęcie, duże zdjęcie, z drugiej strony dwa zdjęcia. No i tylko kolejne dwa zdjęcia na tej stronie. Tu już widzicie, że mam wycięty kawałek. Tu sobie zaraz, to jest nasza bazowa strona, na której będzie to. Z tego zrobię klapkę i myślę, że tutaj zrobię znowu wycięcie, taki uchwyt tym dziurkaczem. Mhm. I to jeszcze nie wiem, czym obkleję, ale zaraz coś wymyślę. No i myślę, że tutaj dorobię drugie takie ucho, bo zrobię tu ćwieka, tu ćwieka. Dobrze mówię ćwieka? I, i zawiążę na wstążkę, ponieważ wiązanie na wstążce było chyba na drugiej stronie, więc dawno, dawno temu. Wszyscy już zapomnieli. Jak nie widzieliście, to, to zobaczcie. No i to chyba tyle tytułem wstępu. <laughs> Robimy. Do roboty.
Um, poszłam jeść kolację, jak wróciłam, to zupełnie zapomniałam o tym, że miałam to nagrywać. Ym, dobra, klapkę już, klapka już gotowa. Musiałam ją tylko ob-, obtuszować, bo oczywiście zapomniałam o tym. Potuszowałam też tą stronę. Tu jest jeszcze nieprzyklejone rzeczy. I zabrałam się za y, tą część, za tą klapkę. Y, no i, i póki co mam tak, y, tutaj będzie zdjęcie, to jest ta strona, tutaj zrobiłam zakładkę podwójną, tutaj jest na jedno bigowanie, czy na jedną ósmą cala, tutaj jest na dwie ósme cala. Czy jak przykleimy tutaj, to nam zostanie ramka taka. Tutaj dokleiłam kawałki taga i, i dałam ćwieka. No i tutaj mam taką posztukowaną trochę kartę, ale po prostu tutaj będzie na całości, na całości będzie różowy i wtedy będziemy mieć to zdjęcie tutaj z przyprawami, a, a tutaj kraftowe pewnie, tylko muszę właśnie, dobrze, że mam to w ręce, to sobie od razu to potuszuję i tą drugą stronę też, zanim to zakleję. No i, no i dobra, <laughs> no i na razie tyle. To już nagrywam, sorry.
No i to by było na tyle. Grubaśna mi ta strona okrutnie wyszła. E, tutaj jeszcze, wiadomo, zapiski do, do robienia. Wow. Niezłe te zakładki. Mam nadzieję, że mi się to wszystko przyklei. E, no dobra, ta wstążka, no nie wiem, e, możecie napisać, co myślicie, bo sama się zastanawiam, która by była najlepsza, czy może ta e, beżowa jednak. O ta byłaby taka jasna. No ten zielony daje taki, taki akcent. No, więc mamy dwie, mamy tutaj klapeczkę, tu mamy klapeczkę, tu jest zdjęcie z wąwozu, tutaj mm, zrobiono, fajny, fajny ten uchwyt. Muszę przyznać, że całkiem nawet wygodniej się za niego chwyta niż za to, tak szczerze powiedziawszy. No i co? No i mamy klepkę, tutaj mamy ten paszport, tu mamy... No nie sądziłam, że, że użyję jakoś dużo tych, tych znaczków, tych pieczątek, bo na każdym <laughs> jest jakieś Włochy, tu Rzym, tu Australia, no jakoś tak bardzo... Yy, wolę jak mi pasuje coś do miejscowości, czy, czy tam do wyjazdu, czyli jak mam, no nie wiem, album z Maroka, no to co tam robi Rzym w ogóle, więc, więc wolałabym mm, no nie mieć takich napisów widocznych. Także fajnie, że się udało je schować. No już jedno <laughs> wiązanie widzieliście, ale no ale jest drugie. No i tak się to tak się to prezentuje. Ja już aż się boję, czy to się w ogóle zamykać <laughs> będzie i co się tutaj podzieje. No ale dobra, zobaczymy. Będziemy się martwić e, potem. Najwyżej się okaże, że coś, coś jest nie tak. O, patrzcie, no tutaj zrobiłam niby mm, niby to podwójne bigowanie, no nie, ale widać, że nawet nie ma takiej potrzeby akurat na tej karcie, bo tutaj z tej strony jest dość, um, dość płasko, więc to się spokojnie naciągnęło w tą stronę. No tutaj, tutaj już lepiej, że, że ono jest, chociaż jakby było... Widzicie to w ogóle? No, matko, tak gadam do siebie. E, jakby było trochę niższe, to też by się nic nie stało, ale tak jak jest, to też jest ok. No ciekawe, jakie ja tutaj odstępy zrobię między tymi stronami. <laughs> E, dobra, spoko. Tutaj to będzie tak na styk, no nie wiem. Dobra, <laughs> nie przedłużam. E, dziękuję Wam bardzo e, za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!